Mamy pewne grzyby, które rzeczywiście działają zdrowotnie, również które występują w Polsce. Do takich grzybów należy uszak bzowy, który my znamy najczęściej jako grzyby mun. Nasz uszak bzowy jest bardzo bliskim kuzynem grzyba mun. I jest to grzyb, który z kolei działa jak aspiryna, rozrzedza krew. Niektóre z grzybów powodują naturalne wydzielanie czy produkcję interferonu przez człowieka. Jest to substancja, która działa na pobudzenie odporności naszej. Więc grzyby jeść warto jako substancje lecznicze, ale nie aby się nimi nasycić.
Jak to jest możliwe, że borowika możemy spożywać na surowo?
Stosunkowo ma cienkie ściany komórkowe. Ściany komórkowe grzybów zbudowane są z chityny. Chityna jest absolutnie niestrawnym polimerem, dużym, grubym. Natomiast prawdziwki mają bardzo cienkie ściany komórkowe. To jest związane zresztą z dużą zawartością białka w nich. Jest stosunkowo w stosunku do masy więcej białka niż chityny. Nie mają żadnych związków drażniących, które się często zdarzają w innych grzybach.
I to jest absolutnie bezpieczne?
Borowiki są absolutnie bezpieczne. Natomiast musimy je odróżniać od innych grzybów, aczkolwiek trudno jest znaleźć grzyba niebezpiecznego, podobnego do borowika. Mówi się o szatanie, ale szatan to tak naprawdę nie szatan, tylko goryczak. Jeden ciekawy sposób odróżnienia goryczaka od borowika. Otóż jeżeli używamy noża do ścinania grzybów, to nóż w borowika wchodzi jak w masło. Natomiast goryczak, który ma właśnie bardzo grube ściany komórkowe, wąskie strzępki, wchodzi z oporem. Oprócz tego goryczak ma różową gąbkę pod kapeluszem. Jest bardzo gorzki, więc już pierwsze dotknięcie językiem miąższu przekonuje nas, czy mamy do czynienia z goryczakiem czy z borowikiem.